Nie, wcale tak nie będzie. To wszystko musimy rozebrać po zakarmieniu i ułożyć, tak jak mówiłem. Dajemy na górze 6 ramek, na dole 6 ramek, z tyłu miejsce wolne, komorę powietrzną taką. I ul musi być leciutko nachylony do przodu, tak żeby cała wilgoć, która gdzieś tam się stworzy, mogła wylecieć wylotkiem. Buckfast, buckfast. No i zobaczymy, co tu się dzieje. Ogólnie rzecz biorąc, jak widać, tutaj wrzucę obraz z drugiej kamerki. Pszczoły są bardzo spokojne, więc nie ma sensu teoretycznie przeglądać i patrzeć, co się dzieje. Ale to nie jest prawda. Ponieważ przy połączeniu rodzin może się zdarzyć, przy łączeniu rodzin czy dodawaniu odkładów, że na czerwiu, który został, pszczoły sobie postawią matecznik. Będą chciały mimo wszystko wymienić matkę, a tak naprawdę w ogóle nam o tym nic nie powiedzą. Żeby sprawdzić, czy jest ta matka, to sobie przeglądamy szybciutko rodzinkę. Tu mamy sam pokarm, który nie ma żadnego znaczenia. Został tylko odłożony, bo za dużo ramek było. Zakarmiamy w tym systemie, że na dole mamy 12 ramek. Zakarmiamy je na full i na górę dajemy 6 ramek, na dole zostawiamy 6 ramek. Na zimę już. O! Tak jak to dla matek reprodukcyjnych, nie robimy jakichś tam mega silnych rodzin, ponieważ nie chcemy, żeby one się wyprztykały. No to jest rodzina, która była słabo podlewana jeszcze, ale patrzymy, co się dzieje. Dobra, leży sobie. Szukamy. No, czerw już podlany, już się one powoli zaczynają zalewać. Rodzina po otwarciu była bardzo spokojna, więc wnioskuję, że ta matka została przyjęta. Jest czerw, nie ma mateczników. Jakaś miseczka jest, zajrzymy do niej. Nic w niej nie ma, tak sobie zrobiły po prostu. Z tej strony matki też nie ma. <clears throat> Z tej strony mamy wygryzający się czerw. Pszczoła siedzi mocno na pokarmie. Mamy kolejną ramkę z czerwiem. Widzę jajka. No i widzę matkę. Tygrysek buckfast.
No dobrze. No i tam dalej nie będziemy już rodziny przeglądać, bo mi się nie chce i też nie ma sensu. Nie ma nigdzie mateczników. Wszystko jest ok, czyli składamy do podkarmiania już ostatecznego. Podsuwamy, podsuwamy. Tutaj mała przerwa, bo nie dałem odstępników hoffmanowskich. Ten pokarm zostawiamy w tym górnym korpusie, ponieważ w ten sposób będę sobie budował ramki zapasowe na zimę. A nie chcę też dawać ich już do wybrania, bo troszeczkę za późno jest. Korpus nakładamy. Gniazdo blokujemy podkarmiaczką i wrzucamy jeszcze z dwie podkarmiaczki. Musimy tak wykombinować, żeby włożyć te dwie. Troszeczkę je przygniemy. Jedna, druga. I jeszcze podkarmiaczka tu ramkowa jest. Teraz będziemy to wszystko zalewać. I do zobaczenia w 2020. Znaczy nie, wcale tak nie będzie. To wszystko musimy rozebrać po zakarmieniu i ułożyć, tak jak mówiłem. Dajemy na górze 6 ramek, na dole 6 ramek, z tyłu miejsce wolne, komorę powietrzną taką. I ul musi być leciutko nachylony do przodu, tak żeby cała wilgoć, która gdzieś tam się stworzy, mogła wylecieć wylotkiem. O, poprawiamy korpus. Dobra. Stoi to stoi. I zamykamy daszkiem.